Marek Krzciuk, witam Państwa konkretnie w konkretnym programie, w konkretnej rozmowie. Dziś moim Państwa gościem będzie Piotr Cieplucha, Prawo i Sprawiedliwość. Witam Panie Radny, witam Panie Ministrze, też mogę chyba mówić w końcu kiedyś wiceminister w rządzie Prawa i Sprawiedliwości.
Dzień dobry, panie redaktorze.
Witam serdecznie.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Imię, nazwisko Dariusz Matecki, co Panu mówi?
No, <laughs> poseł, parlamentarzysta, znakomity znawca mediów społecznościowych, zaangażowany w wiele kwestii. No dziś w związku z tym, co wyprawia rząd Tuska, znalazł się w areszcie.
Pan się nie boi, że pan też to może trafić, bo w końcu pracowaliście w tej samej firmie, Lasy Państwowe, pan też w Lasach Państwowych pracował, widziałem pana w mundurze, pamiętam, <laughs> zielonym, takim leśnym, więc no, po, podobne stanowisko. Pytanie, czy...
No niepodobne, bo jest różnica, ponieważ Dariusz Matecki był zatrudniony i w Centrum Informacyjnym Lasów Państwowych i w Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych w Szczecinie. Ja natomiast byłem dyrektorem Ośrodka Rozwojowo-Wdrożeniowego Lasów Państwowych, więc mieliśmy i różne stanowiska i zupełnie innymi kwestiami się zajmowaliśmy.
Ale dlaczego mówię, że podobne? Dlatego, że Lasy Państwowe w tej chwili, to co się działo w Lasach Państwowych za czasów starego reżimu, tak to nazwijmy, e, po francusku ancien régime, dlatego to mówię, to jest pod mocną lupą prokuratury, dlatego pana pytam o to.
Tak, ale tutaj nie ma podstaw żadnych. Zresztą w przypadku Dariusza Mateckiego także on świetnie wypunktował, przedstawił publicznie zresztą dowody na to, że faktycznie wykonywał swoje zadania i obowiązki. O tyle jest trudno będzie prokuraturze obronić te zarzuty, że chociażby Dariusz Matecki zajmował się mediami społecznościowymi, scaleniem na przykład wszystkich kont na Facebooku. Jest korespondencja, którą on kierował do władz Facebooka, więc no jest cały szereg dowodów na to, że wykonywał on swoją pracę. Powiem więcej, nawet gdyby się okazało hipotetycznie, że było to fikcyjne zatrudnienie, no to w mojej ocenie siły i środki, które zostały powzięte do tego, żeby go zatrzymać, żeby organizować cały ten cyrk, gdzie on sam zmierzał do prokuratury, żeby się oddać w ręce władz, zresztą zrzekł się immunitetu z tego względu, no były niepotrzebne. No po co narażać podatnika na taki koszt? Moim zdaniem A B W ma o wiele większe problemy dzisiaj, którymi powinna się zajmować, a nie Dariuszem Mateckim.
No ale dzisiaj siedzi w areszcie i ten areszt będzie trwał wiele, wiele miesięcy.
Dwa miesiące. Prokuratura wnosiła o trzy miesiące, sąd ostatecznie zdecydował się na dwa miesiące. No, ja jestem przekonany, że chodzi tutaj o to, że Dariusz Matecki jednak jest solą wokół obecnej władzy, obecnie rządzącym.
Myśli pan Dariusz Matecki?
On zbudował...
Myślę, że tam są większe, większe belki w tym oku, że tak nazwijmy, większe tramwaje jeżdżą.
No nie, no ale, ale to on zbudował potęgę dużej części prawicy w mediach społecznościowych, przynajmniej tej prawicy naszego.
Dariusz Matecki zbudował potęgę?
Oczywiście, że tak, od zera zbudował. Przecież proszę zobaczyć na media społecznościowe, które stworzył sam Dariusz Matecki, które też prowadził, bo on też prowadził szereg kont, również nasze, Suwerennej Polski, naszej dawnej partii, które Miało jedno z, jeden z, jeden z największych profili na Twitterze, w, dzisiaj na Xie, na Facebooku, na TikToku. To wszystko jest dzieło Dariusza Mateckiego.
A, a jak pan ocenia to, co się pojawiło bodajże wczoraj czy przedwczoraj w przestrzeni publicznej, czyli te wpisy z, med- z społecznościowych mediów, nie wiem, Signal to się tak nazywa, to jest taki komunikator trochę szyfrowany, trochę jak się okazuje nie, z którego dokładnie widać, że było mataczenie.
Mhm. No ale w czym było mataczenie? No gdzie było mataczenie?
Chowajcie materiały, chowajcie komputery, no cytuję.
Nie, no to jest, no ale jakie komputery? No przecież zarzuty, które są wobec Dariusza Mateckiego, są takie, że niby nie pracował, tak? On przedstawił dowody na to, że pracował, więc co on mógł tutaj, w czym on mógł tutaj mataczyć? Nie, no to jest kompletna bzdura. Ja zresztą jeszcze e, przypomnę o tym, że było trzech dyrektorów lasów państwowych aresztowanych, z tym, w tym dwóch, e, którzy, no jeden z nich ma na przykład siedemdziesiąt pięć lat, choruje na nadciśnienie, został później wypuszczony w Warszawie, późno w nocy musiał na Śląsk wracać. No, niestety w mojej, mojej ocenie dzisiejsza władza dąży do tego, żeby zastraszyć, żeby represjonować polityczną opozycję. Natomiast my się tego nie obawiamy, bo my przetrwamy ten trudny czas. Natomiast przyjdzie moment rozliczeń, gdzie zorganizowana grupa przestępcza, która dzisiaj rządzi w Polsce, no, poniesie konsekwencje swoich czynów z dziś.
Naprawdę mówi pan, że to jest zorganizowana grupa przestępcza?
Tak, tak twierdzi Zbigniew Ziobro. No,
No ale Zbigniew Ziobro też za chwilę będzie miał zarzuty, wie pan.
no, ale Zbigniew Ziobro jest tym, który dzisiaj daje nadzieję wielu Polakom, tym, którzy by chcieli odsunąć obecną władzę. To on wygrał walkę z ciężką chorobą i wygra walkę z represjami, które są wobec niego stosowane. On dzisiaj jest właśnie też tym jasnym punktem po, po stronie prawicy, dlatego jest tak atakowany.
A nie myśli pan sobie czasem, panie ministrze, że to wszystko, co się w tej chwili dzieje, to jest dobra na- nauczka i przestroga dla wszystkich tych, którzy w przyszłości będą rządzili tym krajem. Nie wy, nie ci, którzy teraz rządzą, tylko ci, którzy przyjdą po was, może nasze dzieci. Jak będą pewne decyzje podejmowali, to się będą zastanawiali, czy nie przyjdzie ktoś i nie nie, do odpowiedzialności ich nie pociągnie.
Ja myślę, że jest wręcz odwrotnie. To znaczy my w Polsce wielokrotnie zmagaliśmy się z tym, że urzędnicy nie chcieli podejmować decyzji. I po tym, co dzisiaj się dzieje, gdzie na podstawie wyssanych z palca zarzutów stosuje się no, tak niewspółmierne siły i środki, jak wobec zorganizowanych grup przestępczych, grup mafijnych, tak, przestępców, którzy popełnili, nie wiem, morderstwa, pedofilię.
No ale widzi pan te show telewizyjne, widzi pan te show pana Zbigniewa Ziobry, tak?
Nie stosuje się tego.
Idę do telewizji, żeby mnie zatrzymali, zaciągamy kratę. Matecki też przecież chciał zrobić wielkie show ze swojego zatrzymania.
Nie chciał zrobić, przecież pojechał do prokuratury.
Z telewizją Republika jechał samochodem, specjalnie z nim dziennikarz jechał. No, panie ministrze, no.
No bo wiedział, że <laughs> będą niedemokratyczne metody stosowane wobec niego.
No ale oni trzy dni na to czekali, żeby ich zatrzymali, trzy dni z nim jechali. Wie pan, to też, to też nie jest tak, jak pan mówi.
Nie powinno być tak, żeby służby, zwłaszcza służby specjalne, ale również policja były wykorzystywane do tego, żeby zwalczać polityczną opozycję. Po osiemdziesiątym dziewiątym roku w Polsce nie było takiej sytuacji.
Gdyby nie było...
Dlatego trzech inspektorów musiało brać udział w doprowadzeniu pana ministra Zbigniewa Ziobry, bo szeregowi policjanci nie chcieli brać w tym udziału.
Wie pan, być może chodziło o to, że jednak jest to były minister sprawiedliwości, trzeba to zrobić z należytą starannością.
No z tego co wiem, raczej policjanci unikają tego typu zadań wykonywania.
To zostawmy już tą sprawę, bo jeszcze jest jedna rzecz, o której chciałem z panem porozmawiać, która wybuchła wczoraj. Vera Jourowa. Czytałem pana oświadczenie w tej sprawie. Ona ma być doktorem honoris causa. Pan się nie, na to wszystko nie zgadza. Napisał pan taki sążnisty wpis. No Matecki już panu tego nie promował, bo jak wiemy siedzi w areszcie. To ktoś inny musiał zrobić.
Znaczy on mi w ogóle nie promował, ja sam <laughs> sobie zbudowałem social media.
Ale siedzi w areszcie i, i tego już na razie nie będzie przez jakiś...
Choć z jego rad korzystałem.
Do, no widzi pan, jednak jest pani coś wspólnego, okazuje się. I porównał pan tam Werę Jourową do Stalina.
Nie porównałem jej do Stalina.
Dajcie też Stalinowi. Tak się kończy, tak? Generalnie, żeby w dużym skrócie można powiedzieć, że, że dokonał pan pewnej hiperboli, porównanie. E, tak się zastanawiam, czy nie za daleko ten, to, to wszystko idzie. Stalin to jest zbrodniarz, to był zbrodniarz, facet, który zamordował wiele milionów ludzi, który wprowadził zamordyzm w wielu krajach. I pan używa tak bardzo silnego argumentu? Po co?
No a jaki mieli wspólny mianownik mają te dwie osoby? Bo nie chodzi o, o to, o czym pan mówił, bo faktycznie tak było. Stalin jest jednym z największych zbrodniarzy w historii świata. Większym był chyba tylko Mao Tse-tung w dwudziestym wieku. Natomiast chodzi o coś innego. Chodzi o to, że Vera Jourowa w bezprawny, bezpodstawny sposób ingerowała w wewnętrzne sprawy polskie. To niedopuszczalne, żeby instytucje unijne, a Vera Jourowa jako komisarz będący członkiem Komisji Europejskiej, właśnie dopuszczała się tego procederu. I podobnie Stalin, który chociażby osobiście nakreślił poprawki do polskiej konstytucji z lat pięćdziesiątych.
Czyli porównuje pan Stalina do Wery Jourowej i Werę Jourową do Stalina.
No porównuję, ale nie w kwestii mordowania ludzi, tylko w kwestii ingerencji w sprawy polskie i ograniczania polskiej suwerenności.
Jednak, mimo wszystko. Ale moim zdaniem, wie pan, moim prywatnym zdaniem, do którego mam, mam prawo, za daleko pan się posunął.
No ma pan do tego prawo, oczywiście, no, ale ja mam prawo do takiej opinii, którą przedstawiłem. Tak czy inaczej uważam, że bezsensowne jest to, żeby nadawać doktorat honoris causa akurat tej osobie. Naprawdę jest cały szereg osób związanych z Łodzią.
No ale była Margaret Thatcher, pamięta pan, tak? Podobne były protesty, tylko w tym bardziej lewicowej stronie. Tam nikt nie porównywał jej do jakichś krwawych dyktatorów, Margaret Thatcher, chociaż też no, wiemy, kiedy była premierem Wielkiej Brytanii, pewne rzeczy też się działy, tak?
No tak, tylko...
Siedzieli związkowcy w więzieniu i niektórzy nawet protestowali głodowo i też nikt im nie pomógł. Są też przypadki takie, że niektóre osoby zmarły.
Ale z polskiego punktu widzenia Margaret Thatcher była pozytywna. No to jest trochę ten paradoks, że właściwie ruch Solidarności współpracował niejako z Margaret Thatcher. Jeszcze pod koniec lat osiemdziesiątych, gdy miała pierwszą swoją wizytę w Polsce, spotkała się również z, przedstawiciela, z przedstawicielami Solidarności, czyli ruchu robotniczego. Więc to jest ta różnica. A Vera Jourowa jednak no, ingerowała we wewnętrzne sprawy polskie, jednak doprowadziła do tego, do takiej, do podwójnych standardów, tak? Bo atakowała Polskę za brak praworządności w czasach rządów Zjednoczonej Prawicy, natomiast dzisiaj, gdy mamy, gdy mieliśmy chociażby bezprawne ataki na i, i zmianę kierownictwa Prokuratury Krajowej, gdy mamy właśnie te represje, o których mówiliśmy chociaż, chociażby przed chwilą, stosowane wobec politycznej opozycji, no to już w tych kwestiach ona nie kiwnęła palcem w bucie, więc to było niesprawiedliwe na pewno z jej strony i w mojej ocenie taka osoba nie powinna być, nie powinna mieć doktoratu honoris causa.
To ja zostanę przy swoim, powiem panu, że dla mnie tego typu porównania są niedopuszczalne w języku przestrzeni publicznej.
No, ma pan do tego prawo, a ja mam prawo do swojej opinii, tak?
No i widzą Państwo, jak sobie rozmawiamy tutaj miło i sympatycznie na temat Wery Jourowej, ale wrócimy do tego, co mówiliśmy na początku, bo to się ze sobą jednak mimo wszystko łączy. Pan ciągle mówi o zbrodniczym reżimie, pan ciągle mówi, używa pan bardzo wielkich słów i to są wielkie kwantyfikatory. Pytanie, jakie będą kolejne w takim razie, jeżeli już takie chodzą w grę?
No, to jest, to jest odpowiedź na to, co robi dzisiejszy rząd w Polsce i nie tylko w Polsce, bo my dzisiaj mamy do czynienia z sytuacją taką, że dokonuje się konserwatywna rewolucja po tej stronie oceanu i po drugiej stronie oceanu i establishment europejski próbuje, próbuje utrzymać się za wszelką cenę.
Hitler?
Dlatego jest ingerencja w wybory w Rumunii chociażby.
Ale wie pan, że tą rewolucję, o której pan mówi, bardzo mocno sponsorują Rosjanie.
Nie, nie sponsorują jej Ros- Rosjanie.
A skąd pan wie, że nie sponsorują?
To jest odpowiedź, to jest odpowiedź, no dobrze, no a z drugiej strony mamy Sorosza, mamy Klausa Schwaba, którzy i całe środowisko Forum Ekonomicznego z Davos.
Trole rosyjskie spod Petersburga, promocję tego.
Zresztą Adam Bodnar skończył szkołę Sorosza w, na Węgrzech w dziewięćdziesiątym pierwszym roku. Również przedstawiciele polskiej klasy politycznej byli szkoleni. Justin Trudeau też wyszedł spod jego ręki, więc
Czyli według pana nie ma Rosjana, Rosjan w tym wszystkim? W całej tej nagonce na różne rzeczy?
nawet jeżeli na przykład Marine Le Pen czy część przedstawicieli prawicy, no dobrze, ale to jest, to jest jawne.
Marine Le Pen brała pieniądze od Rosjan, to jest ustalone dokładnie.
A z drugiej strony mamy chociażby C D U, mamy Angelę Merkel, która współpracowała z Rosjanami i tutaj nikomu to nie przeszkadzało, chociażby w przypadku gazociągu Nord Stream, chociażby w tym, że elity brukselskie cały czas jednak korzystają z surowców rosyjskich.
Tam jest sprawa Schroedera, który w końcu zaczął pracować nawet z Rosjanami, <laughs> został przez nich zatrudniony, ale to już zupełnie inna kwestia, na zupełnie inną, na zupełnie inną, na zupełnie inną rozmowę, drodzy Państwo.
No ale oni mogą, a prawica nie może, europejska.
Sami Państwo ocenią, jaka jest prawda. Dzisiaj żyjemy w świecie, kiedy możemy pewne rzeczy po prostu do Państwa mówić konkretnie. Dzisiaj próbowaliśmy konkretnie rozmawiać z Piotrem Ciepluchem, Prawo i Sprawiedliwość. Dziękuję Panu za rozmowę, Państwu za uwagę.
Dziękuję, panie redaktorze, dziękuję państwu.
Do zobaczenia, do usłyszenia za tydzień.